Witajcie kochani w nowym filmiku o gotowaniu. Mam nadzieję, że lubicie tą serię. Możecie dać znać w komentarzach tam niżej, czy ją lubicie, czy lubicie te filmy i moje pomysły na gotowanie. Moje przepisy są bardzo proste i każdy z łatwością może je wykonać sam. Dzisiaj wymyśliłam kolejny pyszny deser, ale nim do niego przejdziemy, proszę Was o zostawienie łapki w górę, tam na dole zostawcie lajka oraz zostawcie oczywiście suba. Pamiętajcie, że dobijamy do stu tysięcy, także każdy sub się liczy w tym dobijaniu. Z góry Wam dziękuję, a teraz dam Wam chwilę czasu na to. Gotowe? Mam nadzieję, że tak i teraz przejdźmy już do deseru. Deser sam w sobie nazywa się Amerykańska Przyjemność, ponieważ w jego skład wchodzi borówka amerykańska i odgrywa tam tak naprawdę główną rolę. Teraz, kochani, przejdźmy do składników. Będziemy potrzebować oczywiście serek mascarpone, śmietankę kremówkę, może być trzydziestka, tak jak w moim wypadku, bądź trzydziestka szóstka. Przepyszne borówki amerykańskie, ja już je mam umyte, wy też o tym pamiętajcie. Galaretka. Jej smak możecie wybrać sami, w zależności jaki lubicie, ja użyję agrestowego. Ja zrobiłam ją wcześniej, jest już schłodzona i jest no gotowa do deseru. A całość ustroimy migdałowymi płatkami. A więc to wszystko, co będzie nam potrzebne i przejdźmy do kroku pierwszego. Do miseczki dajemy nasz mascarpone oraz naszą śmietankę kremówkę. Zaraz będziemy je całe miksować. Kochani, do deseru dodałam jeszcze dwie pełne łyżki cukru, żeby nasz deser był słodki. Oczywiście Wy możecie dać go więcej, w zależności jak kto lubi. Nasza masa jest już bardzo ładnie ubita. Ja moją galaretkę pokroiłam w kosteczkę na talerzu. Nie wiem, czy to dobrze widać w kamerze, no ale tak bynajmniej zrobiłam. Zaraz wyjmę trochę galaretki i nałożę ją na dno naszych pucharków. Na dnie mamy już galaretkę. To jest nasza podstawa. Następnie na galaretkę kładziemy nas, naszą masę. Gdy nasza masa jest już nałożona, będziemy teraz dekorować nasz deser borówką amerykańską. Kochani, ustroiłam już borówkami, jak widzicie. Takie mniej więcej wzorki porobiłam. I oto nasza ostatnia część, czyli płatki migdałów. Deser jest gotowy, wygląda w ten sposób. Polecam Wam go zrobić, ponieważ jak widzieliście, naprawdę mało roboty jest przy nim, a będzie przepyszny.
Bardzo ładnie od spodu robi się ta zielona galaretka. Zobaczcie sami, jak to fajnie wygląda. No i to tyle, kochani. Życzę wszystkim smacznego. Ja sama zabieram się do jedzenia i kosztowania tego deseru. No i dzięki za obejrzenie tego filmiku. Nie zapomnijcie oczywiście o lajku tam na dole, bardzo proszę, oraz o subskrypcji. Tutaj na dole będziecie mieć pasek z adresem do wysyłek paczek do mnie, bądź listów oraz mój Instagram, na który Was zapraszam. Czekajcie na kolejny filmik. Pozdrawiam Was, Słodka Bella.
Lightning doesn't strike twice for you and I. The sun will rise tomorrow. 'Cause lightning doesn't strike twice for you and I. 'Cause lightning doesn't strike twice for you and I. The sun will rise tomorrow. 'Cause lightning doesn't strike twice for you and I.